Dzień dobry, witam Państwa w wiadomościach TV Sztum 24. A dziś w wiadomościach wybory mózgu w polityce. Mandaryna odnalazła swe korzenie w Sztumie. Przejdźmy do wiadomości ze świata. O nie! Nie! Nie do wiary! Nie! O nie! Proszę Państwa, otrzymałam właśnie wiadomość z ostatniej chwili. Pod światowej marki sklepem Biedronka rzekomo jawny nam Tofik porwał mózg Sztumu naszego kochanego Czarkiego. Z głębokim żalem połączmy się z jego rodziną. Łączy. Halo, halo, halo.
Halo, halo, tak?
Wiesia? Wiesia?
Mirka, tak? Halo, halo, tak, Wiesia? Dobrze. Dzień dobry Państwu. Właśnie ja jestem w owym miejscu. Miejscu, gdzie doszło do straszliwej tragedii. Postaram się dla Państwa zdobyć kilka informacji. Przepraszam Pana, czy Pan coś widział, co tutaj się stało?
Ja widziałem, że tam jechał samochód ostatnio, było tak. I później przyszedł taki brzydki człowiek. On do kogoś się zbliżył, ale dalej nie widziałem, bo mrugnąłem.
Aha, bardzo dziękujemy za tą cenną informację. Przepraszam, czy Pani widziała, co tutaj się stało? Ja nic nie widziałam i chyba nigdy. Dzień dobry, czy Pani coś tutaj widziała w ogóle?
Tak, ja jestem siostrą Czarkiego. My byliśmy na zakupach w Biedronce i nagle huk, szok i Czarkiego już nie było!
Oj, dziękujemy za bardzo cenną informację. No chyba to wszystko. O, przepraszam. Właśnie otrzymałam informację o tym, że nasze trzy superagentki zostały wezwane na pomoc nam że gdzieś już tu znajdują się w pobliżu. Czy możemy ich się poszukać? Tak.
Where have all the good men gone and where are all the gods? Where's the streetwise Hercules to fight the rising odds? Isn't there a white knight upon a fiery steed? Late at night I toss and I turn, And I dream of what I need. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero.
O, widzę je, widzę, proszę Państwa, podchodzi.
For a hero till the morning light.
Dzień dobry Paniom. Czy mają jakieś Pani informacje o tym, co się tutaj zdarzyło?
Ale to jest wszystko tajne.
Proszę Panią, ale ta informacja, chociaż jednej malutkiej informacji niech Pani nam udzieli.
Nie mogę udzielić informacji, przepraszam, jestem w pracy.
Jest! Mam ślad! Mam ślad!
Somewhere after midnight in my wildest fantasy, somewhere just beyond my reach, the sun
Przemieńmy się! Kot! Miau! Tau!
and rising with the heat. It's gonna take a superman to sweep me off my feet. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero.
Nie! Pomocy! Ratunku!
Cicho! I tak ci nikt nie pomoże.
Dlaczego?
Bo nie, muszę zniszczyć Sztum. Podawaj wszystkie informacje na temat.
Nie uda ci się to nigdy. Nie uda ci się to nigdy.
Uda mi się!
A! Nie! Nie powiem ci.
Podaj plany kanalizacji, zatruję wszystkich.
Nie.
Czarki! Wiem. Uda mi się!
Nie!
Dawaj informacje!
Ej, ty! Tofik!
E?
Zostaw go!
Nie!
Jesteś zły! Społeczeństwo cię nienawidzi!
Nieprawda! Kochają mnie!
Dobra, chodź. Tofik! Jesteś zły!
Nie!
Tak, musisz zapłacić za to, co zrobiłeś!
Nie!
Tak!
Nie!
Zniszczcie go!
Nie zamknij się!
Musimy cię zniszczyć!
Odejdźcie stąd, to nie wasza sprawa!
Dobro zwyciężyło! Kot! Miau! Tau!
Dziękuję wam w ogóle za pomoc. Ale kurczę, nie znałem was nigdy przedtem.
Nie!
Skąd jesteście? Ale fajne, kurczę. To może pójdziemy na piwo?
Mój plan!
Bye! See you later!